Cześć, tu Janek z kanału brickstricks, a w dzisiejszym odcinku poszukamy sobie czekoladowych jajeczek, ponieważ jest dzisiaj Wielkanoc. O, dobra, mamy pierwsze jajeczko. Idzie do koszyczka. O, kolejne jajeczko mamy, tym, tym razem zielone jakieś. Okej, idziemy dalej. Może tutaj coś będzie. A co to jest? Zestaw? czterysta pięć dwadzieścia siedem. Fajnie, bo wielkanocny. Dobra, tym zajmijmy się później. Odłożymy. O, i kolejne jajeczko przy okazji. <laughs> Okej, idziemy dalej szukać jajka. Idziemy dalej. Może w tych krzakach coś gdzieś. Tutaj nie ma nic. Tutaj też nie ma. Jest jakiś zając. Dobra, chowamy i idziemy dalej. Okej, może tutaj też jest jakieś jajeczko. E. Jakaś gazetka, też wielkanocna. No dobra, jednak ten odcinek tutaj nie będziemy szukać jajeczek, tylko zajmijmy się tym zestawem oraz tą gazetką.
Okej, to małe stworzenie jest już złożone. Zostały mi takie części, jest ich dość sporo. No i nie ma tutaj co mówić o tym stworzeniu. Ma jakiś nosek, oczy, jakieś takie nóżki. No, ma uszy, bo to jest taki gruby królik, bym powiedział. Okej, w takim razie teraz zajmijmy się zestawem. Jeżeli chodzi o cenę katalogową, to wynosi pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale w LEGO Store możemy go uzyskać tylko jako gratis przy zakupie powyżej trzystu złotych. Zestaw zawiera trzysta osiemnaście elementów, a i jeszcze jeżeli chcemy ten zestaw sobie kupić, na przykład na Allegro, to w momencie, w którym nagrywam ten odcinek, to najtaniej kupicie ten zestaw za sześćdziesiąt pięć złotych. Na przedniej stronie pudełka widzimy kurczaki i pisankę. A na tylniej też kurczaki i pisankę, ale teraz kurczaki siedzą w pisance. Okej, otwórzmy teraz pudełko. No i co my tutaj mamy? Są dwie instrukcje, jedna do kurczaków, a druga do, pi-, yy, do pisanek. Mamy pięć woreczków. Okej, znowu LEGO nam dało dwie instrukcje, więc złożę ten zestaw z drugą osobą. Okej, jak widzicie, zestaw już jest złożony. Z kurczaków zostały nam takie części zapasowe, a z pisanki zostało ich bardzo dużo. Takie, no bo to są te takie elementy z doców na wykończenia. Okej, najpierw zajmijmy się kurczakami. Są dwa żółte, ale ten ma trochę inny odcień. Mają wielkie oczy, skrzydła, dziób, no i wszystko, co mają normalne kurczaki.
Czas na pisankę. Ma fajne kolorki, no jest po prostu ładną pisanką. Ale możemy również otwierać tą pisankę. I do jednej połówki możemy wkładać jednego kurczaka, a do drugiej drugiego. I to było tyle w tym odcinku. Chciałbym jeszcze Wam złożyć życzenia z okazji Wielkanocy, czyli dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i wszystkiego co dobre. Złożyłbym ta, Wam też życzenia, że smacznego jajka wielkanocnego, ale raczej już zjedliście jajko po, na śniadanie wielkanocne, ponieważ ten filmik raczej wleci po południu. E, Życzę Wam też mokrego dyngusa, ponieważ jutro jest poniedziałek, czyli śmigus dyngus. No i jeżeli filmik Wam się spodobał, to możecie, to możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować e, mój kanał z dzwoneczkiem na dole. Jeżeli jesteście dziećmi jeszcze, to możecie napisać, ile jajek e, czekoladowych dzisiaj znaleźliście w ogrodzie. My widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!